Dzisiaj będzie film. I to film Netflixa. Film zatytułowany The Killer po polsku zabójca. Opowiada o bezimiennym zabójcy na zlecenie, który w bezemocjonalny sposób wykonuje swoje misje. Wszystko idzie dobrze, aż do momentu, kiedy coś idzie nie tak i musi się zmierzyć z konsekwencjami swojej pomyłki. No, no, nie jest łatwo sprzedać ten film. Jedyny punkt zaczepienia, jaki idzie tu znaleźć, to nazwisko twórcy: David Fincher. I chyba tyle wystarczy, bo bez niego byłby to co najwyżej film przeciętny, zwyczajny i nijaki. A z nim, no, chyba rewelacyjny przykład na to, co to w ogóle znaczy: mistrzowska reżyseria. O tym dzisiaj w coś obejrzanego. Ja nazywam się Józef Poznar. Zaczynamy! La fotografia, c'est la vérité. Et le cinéma, c'est 24 fois la vérité par seconde. Będę mówił po polsku, bo chcę powiedzieć to, co myślę. A myślę zawsze po polsku. It's very hard, very hard to jest bardzo trudne. Bardzo trudne, nawet na filmie. Mogę na filmie zrobić, to jest raczej kwestia wzrostu, nawet. Coś obejrzanego. Bardzo trudno jest odmówić Davidowi Fincherowi wszelkich zasług i należnych tytułów. To reżyser, który doskonale odnajduje się na styku kina artystycznego i komercyjnego, i to w bardzo mainstreamowym wydaniu. Dla wielu dzieciaków lat 90. to autor dzieciństwa i wprowadzenie w doroślejsze kino za sprawą takich tytułów jak Seven czy Fight Club, czy może mniej popularny, ale równie ciekawy film The Game. Wcześniej był trzeci obcy, ale o tym filmie może lepiej nie mówmy. W pierwszej dekadzie XX wieku natomiast Panic Room oraz Zodiak z tych wymienionych filmów wyłania się bardzo jasny i czytelny profil reżyserski thriller. Najczęściej psychologiczne, wizualna przemoc, a do tego jeszcze, żeby jakaś zagadka była najlepiej, żeby też był plot twist, którego nikt się nie spodziewał. I to jest bardzo fajna nisza, w której można się znaleźć. I co z takim MPloa robi Fincher? No najpierw kręci romantyczne fantazy w postaci ciekawego przypadku Benjamina Batona, a potem biograficzny film o powstawaniu Facebooka, ale zrobiony tak, jakby to był hardkorowy thriller, czyli The Social Network. Dorzućmy do tego jeszcze dwa psychologiczne thrillery. Które ukazały się później też świetne, czyli Dziewczyna z tatuażem z Runimarą i Danielem Craigiem, oraz zaginiona dziewczyna z Rosamond Pike i Benem Affleckiem. A ostatnio, bo trzy lata temu, film o kulisach obywatela Kane'a, czyli Mank. To jest bardzo solidna filmografia. Dodajmy do tego, że David Fincher w ostatnich latach też trochę kombinował z telewizją. Warto wspomnieć, że to w zasadzie od niego Netflix w ogóle zaczął swoją streamingową hegemonię. Wszak House of Cards, pierwszy oryginalny sukces Netflixa, był tworzony wedle jego wizji. Swoją drogą, ten koncept w ogóle dzięki Fincherowi powstał, bo jak głosi miejska legenda, gdy włodarze Netflixa wrzucili w algorytmy, co najchętniej zobaczyliby ich użytkownicy, to wyszło im, że przegadany thriller z Kevinem Spaceym w reżyserii Finchera właśnie. A później, później był serial Hunter*. Znowu powtórka z rozrywki, bo to serial o profilerach z FBI, których zadaniem było zanalizowanie seryjnych morderców. Fani tego serialu być może dalej oczekują z niecierpliwością na jego trzeci sezon, ale w najbliższej przyszłości to raczej nie nastąpi. Fincher wolał nakręcić właśnie film The Killer, adaptację komiksu, który chodził mu po głowie pod ponad 20 lat, niż znowu rzucać się w świat tego FBI. FBI, to w dodatku w latach osiemdziesiątych. I chociaż bardzo lubię tego Mindhuntera, to całkiem odpowiada mi taki układ. The Killer zdecydowanie warty był poświęcenia tego trzeciego sezonu. A o czym mówimy tak w ogóle? The Killer to seria francuskich komiksów w 13 albumach, ukazująca się między 1998 a 2014 rokiem. Nie czytałem ich, do tego przyznaję się dość szczerze, ale po się przejrzałem w internecie parę stron i na pewno stylistyka kreski została zachowana. Co kwestii fabularnej nie wiem, ale podejrzewam, że też, chociaż ortodoksyjni fani komiksu pewnie będą kręcić nosem, no bo to też w zasadzie jest taki znak rozpoznawczy Finchera, poza tym, że świetnie mu idzie zrobienie z każdej historii psychologicznego thrillera, to podobnie jak na przykład taki Stanley Kubrick świetnie wyciąga kluczowe elementy dzieła bazowego, które adaptuje i przerabia je na swoją modłę. Prawda, że tam wierność oryginałowi nigdy nie stoi mu na przeszkodzie i ja w zasadzie bardzo to doceniam, bo nie oczekuję od Finchera dokumentalistyki. I potwierdzam to na podstawie dwóch książek. Zarówno Podziemnego Kręgu autorstwa Czaka Palaniuka oraz Mężczyzn, którzy nienawidzą kobiet autorstwa Stiga Larsona Z tego drugiego to wyszła właśnie Dziewczyna z tatuażem. Obie te książki nie są złe same w sobie, ale tak szczerze, trzeźwo i w miarę obiektywnie rzecz biorąc, no są słabsze względem filmów Finchera. Ale też te filmy w wielu aspektach są tak różne od pierwowzorów, że dla fanów Równie dobrze mogłyby nie istnieć. A social network, no to ja nawet nie zaczynam tam. Z tą prawdą, jak ten Facebook rzeczywiście był zakładany, to wielu punktów stycznych nie znajdziemy. W każdej z tych historii Fincher był w stanie uchwycić to, co mogło urzekać w tekście bazowym, i był w stanie przerobić to na materię filmową, podkreślić te charakterystyczne cechy i wyrzucić to, co niepotrzebne. I w sumie tego powinno się oczekiwać od każdej adaptacji. Zatem nie czytałem pierwowzoru tego komiksu The Killer, ale gdybym miał zgadywać, jaki jest po tym, co zobaczyłem w filmie, to stwierdziłbym, że to trochę pretensjonalny, a zarazem delikatnie samoświadomy komiks z bardzo sztampową fabułą i neonuarową konwencją, bardziej atrakcyjną dla nastolatków niż dojrzałych czytelników. I żeby nie było, to w ogóle nie jest zarzut. Te elementy w filmie Finchera są bardzo mocno wyeksponowane i absolutnie je uwielbiam. O czym jest film The Killer, czy też po polsku Zabójca, który już niedługo pojawi się na platformie Netflix, to w zasadzie zajawiłem. To jest bardzo prosta, oczywista opowieść o tym, że jest sobie zabójca na zlecenie i jedno zlecenie mu nie wychodzi zbyt dobrze, no i później trzeba się mierzyć z tymi konsekwencjami. Gdy poznajemy naszego głównego bohatera, bezimiennego zabójcę, granego przez Michaela Fassbendera, no to widzimy go z perspektywy oczekującego, po prostu czekającego, na zlecenie Czekającego niemalże na godota Przebywając w pustym apartamentowcu I obserwując jeden konkretny balkon Aż wreszcie ta ofiara się pojawi No ale chwila upływa I poznajemy tego bohatera Przez jego wewnętrzne monologi On opowiada o swoim zawodzie Opowiada trochę o sobie A to wszystko jest pokryte taką No sztampą no, no nie bójmy się tego powiedzieć Te dialogi, a w zasadzie te wypluwane przez niego Zdania, ni to mądre Ni to głupie takie oczywiste i oklepane, a zarazem płynie z nich jakaś taka, no nie wiem, powiedzmy nastoletnia mądrość. One wydają się dziwne na pierwszy rzut oka. Wydają się takie no, po prostu filmowe, sztuczne. Ale w pewnym momencie orientujemy się jako widzowie, że chyba taka jest konwencja, że ona jest samoświadoma, że bohater może sam w sobie nie zdaje sobie sprawy z tego, jak dużymi frazesami rzuca, ale David Fincher z całą pewnością zdaje sobie z tego sprawę i wie, w których Momentach postawić akcenty, żeby nie było to aż tak kłujące w uszy. Więc tak, poznajemy tego Michaela Fassbendera w roli zabójcy i widzimy, że jest profesjonalistą w swoim fachu. Mówi nam to po wielokroć, no ale coś idzie nie tak. Tutaj zbyt wiele nie zdradzam. Film podzielony jest na pięć aktów, z czego każdy z aktów dzieje się, no nie, że na osobnym kontynencie, ale tak. Skaczemy po całym świecie, dużo tutaj jest podróżowania i widzimy, jak ten główny bohater radzi sobie w poszczególnych sytuacjach. Na tych różnych miejscach globu. I w zasadzie dłuższą chwilę mi to zajęło, żeby skojarzyć, skąd ja w ogóle znam ten motyw, aż w pewnym momencie akcja przeniosła się na Florydę i nagle wszystkie elementy układanki zaczęły do siebie pasować. To przecież jest nic innego jak serial Dexter, produkcji Showtime, który swoją premierę miał bodajże w 2006 roku. Serial o sympatycznym, seryjnym mordercy z Florydy, granym przez Michaela Sichola I właśnie to, co było podobne, to, co mi się najbardziej skojarzyło to te wewnętrzne monologi głównych bohaterów. No tam był seryjny morderca, tutaj jest morderca na zlecenie, ale cała reszta się zgadza. Jest przemoc, ale więcej niż przemocy to jest tutaj komentarzy głównego bohatera wypowiadanych z ofu O nim samym, o jego pracy, ale bardziej obserwacji na temat kondycji społecznej i wszechogarniającej społecznej zgnilizny. I to co jest istotne w obu tych produkcjach to to, że te monologi byłyby bardzo przytłaczające, gdyby nie fakt, że są dość zręcznie mieszane z humorem. W przypadku Dextera należy brać poprawkę na to, że jest to dzieło, które ukazało się 17 lat temu, więc te teksty one mogą trochę trącić myszką, ale też zarazem jesteśmy w stanie zaakceptować, że jest to jakiś testament dla tej epoki. Drugie skojarzenie, które w zasadzie też równie szybko mi się pojawiło w trakcie oglądania filmu The Killer, to skojarzenie z jednym z moich ulubionych filmów, Quentina Tarantino, czyli tą drogią, jaką jest Kill Bill. I jeden i drugi film The Killer Finchera, jak i Kill Bill Quentina Tarantino, to klasyczne kino zemsty, The Revenge Movie, a ta zemsta, to poczucie naprawiania krzywd, poszukiwania sprawiedliwości i naprawiania krzywd, to jest coś, co bardzo mocno rezonuje z widzami, to jest coś, co bardzo łatwo wzbudzić i w jednym i w drugim filmie, jest to pokazane naprawdę zręcznie. My współodczuwamy z głównymi bohaterami tychże filmów i to jest po prostu skuteczne, to po prostu działa. To jest świetny punkt wyjścia dla wielu różnych filmów, Akcji, bo nie trzeba tego wiele rozbudowywać, jest to coś, z czym każdy jest w stanie współodczuwać. Te filmy, które należą do gatunku kina zemsty, one też podążają swoim podobnym schematem. Jest plan, jest egzekucja, zazwyczaj są jakieś nieprzewidziane okoliczności i jest improwizacja. Wiele będzie tu podobieństw do takiego kina napadowego, heist film. I tak jak to powtarzałem już po wielokroć, najlepsze filmy napadowe to te, które pieczołowicie pokazują planowanie, które jest ciekawsze niż faktyczne wykonanie nanie tego planu, który zazwyczaj musi pójść coś nie tak, no bo byłoby to nudne, gdyby wszystko szło jak po maśle. Jest jeszcze jedno skojarzenie, które natychmiast mi się pojawiło w trakcie oglądania filmu The Killer i jest to film Nikolasa Winding Refna z 2011 roku pod tytułem Drive. I nie chodzi tylko o to, że tu i tam ten główny bohater jest taki trochę specyficzny, taki trochę niedostosowany społecznie, taki trochę wycofany. To w ogóle nie to. I jedno i drugie to filmy bardzo zwyczajne, opowiadające bardzo banalną wręcz, nie wymagającą zbyt wiele wysiłku intelektualnego historię. Ale kluczem jest to, w jaki sposób ją opowiadają. Ta cała otoczka aktorska, reżyserska, stylistyczna i te elementy, które windowały Drive do rangi naprawdę świetnego kina, to są to te elementy, które zazwyczaj, nie zawsze, ale zazwyczaj, składają się na tak zwane kultowe klasyki, filmy, które mogą ale nie muszą wzbudzać ogromnego zainteresowania, gdy wchodzą do kin. Często są to też klapy finansowe, nie oszukujmy się, ale otrzymują drugie życie za sprawą szeptanego marketingu. Trafiają do jakiegoś takiego przekazywanego ustnie kanonu kina, które po prostu trzeba znać, żeby mieć jakiś bagaż filmowy. Czy mówiąc te słowa, sugeruje, że film The Killer może stać się takim właśnie kultowym klasykiem? Nie wiem, ale w sumie ma do tego wszelkie predyspozycje. I mogę powiedzieć, że nawet bardzo bym sobie tego życzył. Gracias. Stwierdziłem na samym początku, że to, co David Fincher robi w filmie The Killer, to mogłoby uchodzić jako taki przykład tego, co to znaczy mistrzowska reżyseria. I to zdanie podtrzymuję. The Killer to zdecydowanie masterclass z reżyserii, zwłaszcza z reżyserii kina akcji. O tym, co to znaczy, to sobie jeszcze za chwilkę to wyszczególnię. Ale mówiąc o elementach technicznych, no to wszystko jest tutaj w zasadzie bez zarzutu. No nie mam elementu, który by mi w jakiś sposób nie pasował do całej tej układanki. Co gorsza, nie jestem też w stanie wyróżnić jakiegoś elementu, który by się wybijał nad pozostałe. Ten film reprezentuje bardzo spójny, bardzo równy poziom. I jest to zauważalne, czy też właśnie niezauważalne w warstwie dźwiękowej, w warstwie scenariuszowej, w warstwie wizualnej, wszystko tu do siebie pasuje. Aktorsko też to jest świetne i nawet gdy pojawia się Tilda Swinton i reakcja widzów jest: "O, to Tilda Swinton też gra w tym filmie", to ona pasuje do tego świata. Ona wydaje się być najbardziej oczywistym wyborem do tej kreacji, którą tworzy. I to gra, i to pasuje, i to jest jeden z tych elementów składowych na to, że ta reżyseria jest świetna, bo David Fincher zna swoich współpracowników, i tutaj istotnym wspomnieniem jest na przykład Trent Reznor i Atticus Ross znowu odpowiadające za muzykę, bo to już jest taki utrwalony tercet filmowo-muzyczny. Oni się wszyscy znają, oni sobie ufają, oni wiedzą, jakie są wzajemne oczekiwania w te obie strony. I mówiąc te słowa, mam też na myśli to, że nie ma tutaj elementów, które by czyniły te Film wybitny. Nie można powiedzieć, żeby to były wybitne zdjęcia, wybitny montaż czy też wybitne kreacje aktorskie. To wszystko jest równe, to wszystko jest spójne i to wszystko jest zrobione pod bardzo konkretną, bardzo precyzyjnie wyegzekwowaną wizję Davida Finchera. Davida Finchera, który tak nie do końca się kojarzy z kinem akcji, a mówiąc kino akcji mamy na myśli, powiedzmy, no dynamikę, jakieś sceny walki, jakieś takie elementy strzelaninowe, niekiedy nawet eksplozje. On nam o wiele bardziej może się kojarzyć jako twórca, który pokazuje portrety psychologiczne swoich bohaterów, jakoś tak rozkłada ich na czynniki pierwsze. Tutaj to jest, ale to gra raczej drugie skrzypce wobec tej akcji, która jest pokazywana... Całkiem zręcznie. Ale to co zwraca moją uwagę z perspektywy reżyserskiej, tak od razu, to to, że David Fincher ma bardzo dużo zaufania do swoich widzów. To znaczy, nie traktuje tego widza jak idioty i nie musi mówić wprost, co się dzieje i nie musi wszystkiego wykładać wprost i nie musi tłumaczyć czemu to jest takie, a to takie. Tylko mamy w tym filmie sceny, kiedy nie do końca wiemy, nie do końca rozumiemy, co główny bohater robi. Widzimy, że na przykład zbiera sprzęt, widzimy, że podróżuje w jedno miejsce, widzimy, że na przykład stoi w miejscu, ale jego wzrok podąża za jakąś określoną linią. I my jako widzowie, no nie wiemy, no skąd mamy wiedzieć, o co chodzi, ale mamy odrobinę zaufania i Fincher ma do nas odrobinę zaufania, że nas w tym momencie nie straci, że to do czegoś prowadzi. I mądry widz jest w stanie sobie gdzieś te kropki połączyć. Jest w stanie je połączyć sam i Fincher. Nie musi mu tego podsuwać pod nos. Druga rzecz, która wskazuje na to, że Fincher doskonale wie co robi w tym filmie, to jest zręczne balansowanie humorem. I mam na myśli to, że byłoby bardzo łatwo ten film przeładować jakimiś takimi one-linerami, kwestiami, które są śmieszne po to, żeby były śmieszne. Tutaj tego nie ma. Ten humor niejednokrotnie wychodzi z absurdalności sytuacji, jak na przykład z oczekiwań widza w trakcie monumentalnej sceny akcji, główny bohater osaczony w kuchni sięga do szuflady i spodziewalibyśmy się tego, że znajdzie tam nóż kuchenny, no to nie znajduje tarkę do Sera i to jest zabawne. to jest odwrócenie oczekiwań, ale też jest tam humor oparty o nienachalne nawiązania do popkultury, do jakichś tekstów kultury, które mogą być mniej lub bardziej znane. Tylko że ten humor on może wybrzmieć o wiele lepiej dlatego, że są elementy bardzo poważne, że są długie, bardzo długie sekwencje w filmie rozdziały wręcz kiedy nie słyszymy tej narracji z ofu, kiedy nie słyszymy tych one-linerów, ten świat jest całkowicie odseparowany od tego. Kiedy mamy chwilę oddechu i możemy odetchnąć i zmienić trochę nastawienie do bohatera, do sytuacji, do tego co obserwujemy na ekranie. No ale jak już mówiłem wcześniej, to powinien być masterclass z reżyserii kina akcji i jest jedna konkretna sekwencja, którą nazwę, no powiedzmy, sekwencją na Florydzie. To ci, którzy zobaczą ten film, będą wiedzieli z całą pewnością o co chodzi, która naprawdę jest jedną z najlepiej wyreżyserowanych scen walki, jakie widziałem w ostatnim czasie w kinie. Mówiło się sporo, i ja też to mówiłem przy okazji filmu Mission Impossible 7, że mamy do czynienia z taką John Wickizacją kina, jeżeli tak to mogę nazwać. Czyli sukces filmu John Wick, czy też teraz to już serii filmowej John Wick, wpływał na to, że wszyscy inni twórcy filmowi zaczęli kopiować rozwiązania, które tam były zastosowane. No to gdybym miał być szczery, to The Killer jest z tym filmem, o którym fani Johna Wicka myślą, że John Wick jest, jeżeli to jest zrozumiałe, tutaj ta scena walki, ta jedna konkretna scena walki ma swój ciężar, ma realne stawki, jest jakąś taką formą walki Dawida z Goliatem jakiejś takiej siły wydającej się wręcz siłą nadprzyrodzoną, ze małą jedną pojedynczą istotą, ale to ma swój ładunek. To ma swój ciężar, to ma wiarygodne stawki, do tego stopnia, że siedzi się w fotelu na krańcu tego fotela, no i się czeka z niecierpliwością. Bo to nie jest takie oczywiste, kto wygra, kto przegra, bo jest to zręcznie poprowadzone, bo Fincher doskonale wykorzystuje elementy, które wcześniej wyprowadził, i to się ze sobą po prostu spaja. To jest naprawdę dobre kino. I w kontekście konstrukcji, po tej scenie, po tej sekwencji, która jest ciężka, która jest długa, która jest przytłaczająca, później mamy długą scenę dialogową. I nie czujemy, żeby ona była nie na miejscu. Nie, ona jest wręcz wywalczona. Ona jest zasłużona dla nas, dla widzów. No, i jest jeszcze jeden element, o którym muszę wspomnieć, i trochę żałuję, że jest to element, który wyłapałem bardzo późno, ale to tylko pokazuje, w jaki sposób Fincher kreuje te opowieści. To przede wszystkim fakt, i warto na to zwrócić uwagę podczas oglądania, że niejednokrotnie, bardzo często praca kamery, ten ruch kamery, będzie wyłącznie w poziomie od lewa do prawa. I gdy tylko zorientowałem się, że coś takiego ma miejsce, to moje pierwsze skojarzenie było hmm, to jest bardzo podobne do tego, w jaki sposób Nasze oczy pracują, gdy czytają komiks, gdy oglądają poszczególne kadry komiksu. I to jest w zasadzie jedyne i bardzo subtelne nawiązanie do tego, że dziełem bazowym jest komiks. I jest to kolejny dowód na to, że Fincher bardzo poważnie podchodzi do swoich widzów, i ja to najzwyczajniej w świecie doceniam. Podsumowując, film The Killer, Zabójca w reżyserii Davida Finchera. Czy warto czy nie warto, a w zasadzie dla kogo jest to film? Przede wszystkim wydaje mi się, że jest to bardzo dobra propozycja dla fanów kina akcji, bo jest to fajny przykład kina akcji. Po drugie, to jest to film i nawet powiedziałbym pozycja obowiązkowa dla ludzi, którzy zaliczają się do grona fanów takich filmów jak Kill Bill, jak Drive i serialu Dexter. Po trzecie na pewno będzie to świetna propozycja dla amatorów twórczości Davida Finchera, którzy chcieliby obejrzeć coś innego, jeśli chodzi o jego filmy, a zarazem bardzo spójnego z jego pozostałą filmografią. Jednak z całą pewnością nie będzie to zbyt dobra propozycja dla osób, które potrzebują, aby te obejrzane przez nich filmy coś w nich zmieniły. Którzy potrzebują kina przełamującego jakieś granice, wywołującego inne emocje niż dreszcze niepokoju i, i przyjemność rozrywki, braku nudy. To nie jest film wybitny, ale z drugiej strony. Jest to film świetny, w którym nie mogę znaleźć żadnej wady, a doszukuje się już bardzo długi czas. I to należy docenić, bo niejednokrotnie bardzo często poszukujemy filmów wybitnych, arcydzieł, a takie filmy, które są po prostu świetne w każdym celu, mogą gdzieś przemknąć poza radarem. Ja niejednokrotnie szukam tego kina środka i próbuję definiować raz po raz, co to jest kino środka. No to myślę, że jeżeli zakwalifikować by nowy film Finchera jako właśnie kino środka, no to jest to właśnie najlepszy na przykład Kina Środka, jak na razie, a jest listopad, najnowszy film Davida Finchera zatytułowany The Killer, no jest jednym z moich ulubionych filmów, które miały premierę w tym roku. Gorąco polecam. Film The Killer, Zabójca, taki jest polski tytuł tego filmu w reżyserii Davida Finchera od 10 listopada na Netflixie. No ale mówię o nim już teraz, zawczasu, dlatego że w przyszłym tygodniu Pozycja obowiązkowa na mapie Coś Obejrzanego, bo to już w przyszłym tygodniu 14. edycja American Film Festival. I mam nadzieję, że widzimy się tam w przestrzeniach kina Nowe Horyzonty. To by było na tyle na dziś. To było Coś Obejrzanego. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Ja nazywam się Józef Poznar. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa. Coś Obejrzanego.